Siemaneczko, ziomeczki, witam was w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy na Minecrafcie i na tej i przepraszam, że tak długo nie było odcinków. To przynajmniej 2 dni. Będzie tak głośno, że mnie aż nie będzie słychać, ale myślę, że też gry, myślę, że grę też troszkę chociaż słyszycie. Idziemy do góry i gdzie my to możemy sparkurować? My jesteśmy niebiescy i was jeszcze przepraszam, że mnie nie było, czy coś takiego 2 dni. Chciałem wczoraj nagrać, ale mi się nie udało. Zgadnijcie z jakiego powodu. Z powodów takich, że nagrałem, ale mi się akurat telefon wyłączył. Gdy kończyłem nagrywać, akurat telefon mi się wyłączył. To bardzo fajnie, wiecie, tu stoi. Nie ma na hita, patrz. Macie chyba lagi trochę w filmiku. O, gościu! W tej zbrojce, patrzcie, to jest chyba fajne, patrz. Kurde! Kornelia! Kornelia! To nie zginęła. <laughs> Dziewczynka jakaś. Dobra. Szkoda, że z tamtego wcześniej, co było nagrane, nie wrzuciłem na YouTube, bo sobie tak żem koksił. A dzisiaj sobie w Pixel Guna grałem. I miałem... A kurde, być już nie można. I miałem tak, żem koksił. I ja żem sam był chyba na trzech, czy na czterech i no i żem się tylko z nimi bił. No i oni mieli 0, nie, oni mieli, dobra, przyznaję, oni mieli jednego punkta, a ja miałem 2. A nie, ja miałem 2, co ja gadam. Ja miałem chyba z 10. Napiszcie w komentarzu, czy gracie w Pixel Guna. To mnie ucieszy, bo ja gram na tablet, no właśnie, jeszcze wam wstępnie tego Gomeraxa.pl, to już chyba ten kanał usuwam. Dzisiaj chyba, albo jutro. I jak chcecie, to sobie obejrzcie, czy coś mnie tam, no mi tam to tam, no nie wiem, no byle gdzie to tam. Dobra. Dobra, jakieś czerwone, jestem czerwony, jestem czerwony. Ja to ta fajna mapa, coś się slomo. Wczoraj na niej grałem i już wczoraj koksi, no. Kurde, lag! To zawsze się musi podczas nagrywania tak zrobić. Zawsze, konkretnie zawsze. Jestem w czerwonej, jestem w czerwonej. Tak. Dobra, to na niebieski idzie.
Biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie. Włączę sobie czat. Dobra, zginął. Aj, myślałem, że my jesteśmy niebiescy. Mi się zawsze tak myli. I jak mogliście zauważyć, to tu mamy na dole red. Przepraszam, bo mam katar, jakby co. Tu mamy takie niżej, tak koło tego, koło expa, to mamy na samej górze taki napis na czerwono red team i tam pisze, w jakiej drużynie jesteśmy. Score, no to tam mamy, ile mamy punktów czy coś i tam jest jeszcze XP potem. Exp, dobra. I Viper, to nie wiem, o co w tym chodzi, tam jeszcze pisze abo, nie wiem, nie wiem. Ten serwer wam chyba jeszcze zdążę podać w opisie. Myślę, że tu w końcu jakiś Polak zagra! Czy ktoś napisze coś na czacie polskiego, czy coś. Na, na, na. Oni mnie biją! Myślę, że mnie w końcu... Myślę, że mnie jakoś słyszycie. Nie ma tak głośno jak na jakichś niektórych odcinkach. O Jezus. Dobra, ja się dam zabić teraz. Kogoś nie zabiję. Dobra, sam mnie zabić, dobra. Myślę, że ta mapka do końca, połowa jeszcze jednej i kończymy. I jeżeli wiecie, proszę was, powiedzcie mi to, żeby można było więcej nagrywać niż 15 minut, to nagram jeszcze jakieś dłuższe pół godziny na przykład. O jaki... Co to jest? What? No. Szczęście nie tak. Nie, to jest serio. No tu sobie cały czas są niebiescy. Nie wiem. Kurde, tak dużo jest niebieskich, a tak mało czerwonych. Nie? Myślałam, że znowu będzie lata. Jak właśnie wbijecie na ten serwer, nawet nie nagrywacie, to nie czasem się wam też tak zrobi, że macie... O kurde, z dwóch stron jakiś chyba.
Znowu, znowu będzie latał, dobra. Prawie nie ma niebieskich. Chodzą koło naszej bazy. Zabijają każdego, dobra. Czekajcie chwilę. Dobra, już. Już, już, już. Oko mnie bolało. To takie pałki. Dobra, jeszcze pół tej i myślę, że to będzie koniec. Mi się też telefon ma bardzo gorący i muszę ten, bo jak mi się za bardzo przegrzeje, to potem mi się wyłącza i mam koniec nagrywania, więc dobra. Mi się psuje nagranie, o. Ale do niebieskich tutaj się ustawię tak. Na, na, na. To są niebieskich, a to są czerwonych. Ciekawe, kiedy dodadzą te brodawki z Netheru takie tutaj do Minecrafta Pocket Edition i te pistony, bo ja aktualnie gram na 0.14.0. Build 7. Dobra, czekaj. Już. I połowę tej gram i się pożegnam to tak w tamtym roku. Teraz się nie niebieski. Jeszcze dwa razy zginę i kończymy. Jeszcze jeden raz i się żegnam. No tam, gdzie jest ta to.
Się żegnam. Nie muszę się żegnać, to się pożegnam. O. Teraz takie żegnanko z. Więc cześć, żegnam się z wami. Nara. Kolejny odcinek nie wiem, kiedy będzie, chyba jutro.